Ach, jaki piękny dzień! Jedziemy sobie ulicą. Widzę, że tu rondo. Witam was, słuchajcie, na dzisiejszej serii Polish Car Driving. Znaczy, to jest po prostu taka gra. I jak wiecie, wyjechałem właśnie, nie wiem, gdzieś pojechałem właśnie, bo się ja dzisiaj się właśnie przeprowadziłem do miasta, takiego miasta. I jesteśmy gdzieś, nie wiem w ogóle, bo ja wyjechałem jakoś stamtąd i jestem tutaj. To nie wiem, co się stało. Czego jedziemy sobie do Biedronki, bo ja już dość długo jadę ze Śląska, to jakieś powiedzmy pięćset kilometrów. To ja, dlaczego jestem nad morzem, więc staniemy sobie obok Biedry. Gdzieś tutaj, przykładowo. No i czego, słuchajcie, to pierwsza seria to będzie taki przejazd. Druga seria to nie wiem, możecie pisać pomysły w komentarzach, jak chcecie. Że... Dlaczego będą jeszcze filmy Specjalatora X, ale tak dla odmiany bym chciał. Dobra, więc idziemy do sklepu, widzimy się za chwilę. No dobra, wyszłam sobie właśnie ze sklepu, ale drogie bułki, po prostu dwa złote, a kosztowały pięćdziesiąt groszy. Nie no, stać mnie. Czego, o, czego mam jakieś trzysta, trzysta, widzicie, trzydzieści dwa tysiące pieniędzy, to mnie to stać. Ale ja też muszę płacić za inne rzeczy, za rachunki, które kosztują tysiąc złotych i tak dalej. I czego może znajdę sobie jakąś tutaj pracę. Zjedziemy sobie właśnie tą ulicą. Mówię wam, co będzie się działo. Będziemy właśnie sobie jechać tą ulicą. Jej, co tu już się stało? Nie wiem. O, Słowiański. Tutaj już sobie przyjadę do tego dealera, jak będę chciał nowy samochód, bo dlaczego to jest beta mojego starego, więc... A dlaczego to jest beta mojego starego? Oczywiście to nowa beta mojego starego. To nie jest żadna tam stara, z czasów mojego dzieciństwa, tylko to jest nowa beta. Po prostu nowa be- betunia. Nie wiem, zostawię ją u dealera, może, nie wiem, sobie. Właśnie on mi wypożyczył tą betę. On sobie ją zakupił, nie wiem, jakieś dwa tygodnie temu i wypożyczył mi, żebyś, żebym po prostu nią pojechał do tego, do, do Sławna. Więc, ale my nie jedziemy do Sławna. My jedziemy gdzie indziej. Zobaczycie gdzie.
Dlaczego, słuchajcie, to żeby wam nie było, żebyście nie byli znudzeni, to ja właśnie zrobię to w przyspieszonym tempie, jak jadę. Słuchajcie, na, na, o, tir wyjeżdża. Ej, dawajcie, robię, może zrobię takie coś z tirami. Jakby to... Więc znalazłem fajne, jak widzicie, było przyspieszone tempo, ale właśnie znalazłem sobie takie fajne coś do driftowania. Tak. Patrzcie, trzeba się rozpędzić. Dobra, musimy wjechać wielkim rozpędem. Ciu. Musimy wjechać z bardzo wielkim rozpędem. Tam. Uwaga! Drogi śledzie, bo wiktorsuperzio jedzie. Dobra. Jeszcze na naszą petunią wjeżdżamy. Jest! Ła, <laughs> ale drift! Ło. Dobra, dość driftów na dziś. My mamy... Nie po to stary mi pożyczył. Powiedział stary, że nie po to mi pożyczył B, B, żeby ją zepsuł. Dobra. Więc widzimy się, jak już pojadę do mojego nowego domu.
No okej, to jak widzieliście, jakoś zaparkowałem na swojej działce. No jak widzicie, na swojej działce jakoś zaparkowałem, włączę tylko sobie ręczny. I to jest mój domek. Tylko jak chcecie, żebym pokazał go od, jak chcecie zobaczyć go od środka, to zostawcie łapkę w górę i suba. Jak będzie pięćset subów, to ja zrobię odcineczek, jak pokazujemy, co jest w tym domu. Jak co jest w środku tego domku. W sumie to ja tu mieszkam, wiecie czego, więc na chwilę idę do domku się zdrzemnąć, bo jechałem pięćset, pięćset kilometrów moją petunią, więc idę do domku na chwilę, więc widzimy się za dwie godzinki. No dobra, minęło już trochę czasu. Stwierdziłem, że pora trochę pozwiedzać, bo trochę już poodpoczywałem, trochę już tam filmów porobiłem, to teraz pora odpalić Betunię. Dlaczego tu w tym domku będę robił filmy? Jak chcecie, to mogę zrobić filmik tutaj, że przyjedzie. Ups, sorry, wiesiak, że wjechałem ci na chatę, ale dobra, jakoś da się wyjechać stąd. Poczekajcie, najpierw jak chcemy gdzieś jechać, to ja wam powiem, gdzie jedziemy. Na stację benzynową. A! No typie, co się wpychasz? Dobra, nieważne, oni nie umią tu kierować po prostu. Co? Gdzie jechać? Z tej strony? Nie, chyba z tej strony. No dobra. No to jedziemy sobie tyle, ile tu dozwolone, czyli pięćdziesiąt na godzinę. Po prostu zatankować sobie. I czego ja jadę do Sławna zatankować, ale dlatego, bo Bobrowiczki, gdzie ja mieszkam, tam tylko będę spał, mieszkał. Ej, tam jest jakiś domek przy Sławnie, który mi się podoba. I czego, słuchajcie, mogę zakupić nowy domek, jak chcecie. Po prostu. Ale dobra, na razie ten letniskowy się podoba mi bardzo. Czego będzie live z Pet Simulator X o godzinie... Pamiętajcie, zawsze live o godzinie osiemnastej. Jak chcecie, to mogę zrobić live z, z, z typowego dnia. Dobra, podjedźmy sobie pod sklep. O, dobra.
Siur, siur. Okej, teraz. A, zapomniałam zatrzymać samochodu. Dobra. To biorę teraz ten kabel. Yy, tankujemy. Siur, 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 siur. Dobra, zatankowane. Teraz pytam się, ile to złotych. Gdzie? Halo? No. Proszę pana, proszę. Nasza usługa jest jeszcze w remoncie, więc tu będzie wszystko kosztowało pana jakieś dziesięć złotych. No dobra. Czemu ogólnie się to ogólnie przez to zaraz swój telefon, który trzymam w ręce. Nie widzicie go pewnie, ale trzymam go w ręce. Hmm. Przez radio. Nieważne. Radio, złote przeboje. Dobra, jedziemy stąd. Dobra, skoro mamy paliwko, to chyba musimy pojechać szukać jakiejś pracy nowej, bo jakoś pracy nie mamy. Jesteśmy biedni jak myszy w kościele na chórze, żeby widzowie się zaś nie prosili. Cze- daj klucz do X. Dobra, bo ja już jestem biedny w tym pracuję. To że X, to może pojedziemy, będziemy pracować. Tak, bo my już wszystko mamy, my już możemy sobie pracować. Jak widzicie, jesteśmy w Sławnie. Mieście Sławno. Ups. Czerwone światło, to trzeba się zatrzymać. Tylko włączę migacz. Bo wiadomo, że po prostu tam sobie jedziemy. A w sumie to w sumie już się dziwię, dlaczego nie włączaliśmy. Czemu właśnie zrobiliśmy. Dobra, bez znaczenia. To jest krótka trasa. Zobaczycie, będzie będą dłuższe trasy. I widzicie, tam są remonty, tu są remonty, więc okej. I teraz czekamy na naszą kolej. Halo! Halo, panie światło, włączaj się. Chcę skręcić. Dobra. Darmowo Jarosławiec. Pra- rozmowa o pracę. Gdzie tu jest? Dobra, to teraz sobie jedziemy. To teraz... Poczekaj. To teraz sobie jedziemy. Po prostu, no, będzie. Nie wiem. Szukamy jakiejś pracy. Może coś tu znajdziemy, więc widzimy się, jak już znajdę jakąś, jakiś budynek pracy. pracy. Słuchajcie.
Nie wiem, jakoś moja beta stała się jakaś czarna, nie wiem. Może po prostu z gorąca, nie wiem. Ale nie obtytuj się miał to. To jest po prostu sprawa, bo to jest dziwna sprawa o tym. Nie. Dobra, więc pracy tutaj nie znalazłem, ale dodzwoniłem się do szefa, który powiedział tak. Słuchaj, podjedź, ta, podjedź na taki budynek, tam będziesz mógł porozmawiać o pracę. To po prostu jak tak do mnie szef powiedział, to ja to robię. Tylko jeszcze w tej uliczce nie ma jeszcze żadnego ulębegu, żeby jej coś. Nie ma nic tu, nie ma. Jest. Tylko że to jest zamknięte. Ale coś mi mówił, że mamy się spotkać tutaj, obok. Jest, tutaj są wszystkie sławniańskie rozmowy o pracę. Więc stałem sobie, więc tak, wejdziemy sobie tutaj. Okej, dobra. Regionalny... Nieważne. O!
Dzień dobry, proszę pana. Co tam u pana słychać?
No, proszę pana, ja tu przyszłem rozmawiać o pracy.
No dobra, nie zwracaj uwagi na ten budynek.
No dobra, nie będę zwracał uwagi na ten budynek.
Proszę, tutaj adres, pan pojedzie do Malechówka.
No dobra. Widzę, że typ coś mówi, że mam pojechać do jakiegoś Malechówka. No, dobra. Pewnie. No to jadę do Malechówka. Czemu by nie? Akurat jest zielone światło. O! Dobra. No to dopóki dojedziemy, to to zajmie nam kupę czasu, więc zrobię przyspieszone tempo. Więc widzimy się za chwilę.
Słuchajcie, dojechaliśmy wreszcie tam, gdzie mieliśmy dojechać, czyli do Malechówka. Dzień dobry, proszę pana. Czy pan tutaj właśnie zatrudnia kogoś?
Tak, zatrudniam.
A czy muszę kupować, muszę jeździć B M W Becią, czy jutro, czy może mi jakiś samochód dacie?
No, jak, no, dzisiaj pan pojedzie swoim samochodem, jutro panu przyniesiemy z salonu jakiś.
No okej, więc
Niech pan weźmie paczkę i podwiezie, okej?
no dobra. No to wezmę paczkę Darłowo. Okej, no to jedziemy na Darłowo. Słuchajcie, Darłowo na mapie Google jest daleko od Malechówka, więc widzimy się za chwilę. Więc jak widzicie, widzowie, ja już dostarczyłem paczkę. I o, telefon. Trr, trr.
Dzień dobry, proszę pana. To już pana koniec pracy, może pan wracać do domu.
No dobra. Więc słuchajcie, teraz będziemy wracać do domu, czyli mój najlepszy moment. Dobra, trochę może zarobiliśmy. Może. Dobra, widzimy się za chwilę, jak dodaj, dojadę do domu.
Słuchajcie, jak widzicie, ja się zakopałem. No popatrzcie. Nie mogę wyjechać stąd. Nie mogę dosłownie. Jakie to jest żart. No cóż, może laweta jak przyjedzie, to, to może zabierze mnie i tego. Więc widzimy się, jak będę już w domu.
Witam was, wi- znaczy widzowie, oto właśnie, bo musieliśmy tą lawetą jechać do Sławna, mi to posz- przeglądali i nadal i się zmienił kolor. Nie wiem, nie pytaj się o to mnie. To po prostu się zmienił kolor. Ups, zagapiłem się. Jechałem zamiast do Bobrowiczek, to do Bobrowic. Jak już wiecie, mam B M W. <clears throat> I no, powiem wam tak. Jak pan mi powiedział, to te B M W jest w bardzo dobrym stanie. To jest B M W na najnowszym rynku, więc jak będę, może jak te B M W będzie stare, to może komu sprzedam, no nie wiem. Sobie kaszlaczka kupię, ale kaszlaczek to słaby samochód. Kto kupuje kaszlaki? Kto kupuje kaszlaki? Nikt nie kupuje kaszlaków. Co żeś nas wrypał? No za kaszlak. Pamiętajcie to na reklamę. To żeś nas wrypał. No za kaszlaka. I coś tam mówił. O, i jesteśmy. Widzicie, więc tu jednak da się moją becie galarecie zaparkować. Czego parking, jakbyście chcieli mnie odwiedzić, jest tutaj. Nie wjeżdżajcie mi tylko na ogród, o tak. Nie wjeżdżajcie. W sumie to tak też możecie stać, ale na ogrodzie to ja będę robił różne rzeczy, przykładowe imprezy i tak dalej. No dom wam pokażę, nie wiadomo kiedy, ale wam pokażę. Więc słuchajcie, to by było na tyle. Pracownik powiedział, że, że po prostu, no dzwonił do mnie, jak jechaliśmy i powiedział, że my, że dzisiaj jest sobota i nie muszę pracować, więc żegnam was, widzowie, do następnego, papatki.